No kliknąłem środkowym na myszce.
Aha.
Jak ja mam tylko...
I ci wskoczyło do plecaka?
Je- Co?
Do plecaka ci wskoczyło?
Nie, do tego pierwszego. Koło karabinu co jest, to wiesz, te dziewięć miejsc, tam dwanaście.
No kurwa. Nie wiem, co tu jeszcze wziąć, no.
Wystarczy mi miejsca jeszcze na dwie opony.
Wystarczy ci na pewno?
No bo opona trzy, no na opony mi jeszcze wystarczy.
Bo... No dobra, to ja, ja później jakoś wezmę.
M P pięć, no nie...
Jest tyle do wyboru, do koloru, że nie wiem co wziąć, no. No dobra, wziąłem już to z tłumikiem gówno.
To P P dziewiętnaście, a ja mam M cztery.
Tak.
Ładnie z nim wyglądam?
Ładnie.
Wiem.
Ja mogę po cichu teraz zabijać zombie bez problemu.
Dobra, idziemy teraz po opony.
Czekaj. Wiesz co bym chciał zrobić?
No.
Przenieść to wszystko na samą górę.
Full semi, full.
<laughs>
Semi wezmę na razie. Kurwa! Strzelają!
No to w pizdu.
Zabił cię?
Ta. A ciebie?
Nie, zajebałem go. <laughs> Haha!
Elo, co mi kwas kile.
Zajebałem. <laughs>
Zobacz co ma.
Czekaj, najpierw się zmorfinuję się. Cię zabandażuję. Co się brało na te? Jak się...
Czerwone, na złamania.
Patrz, jaki ham przyszedł.
Tylko jeden był?
Ta. Masz to, to, to na złamania? To jest, ale ty leżysz, czy cię zabandażować?
Zabandaży się, bo krwawisz, a potem czerwone jak masz złamane.
Ale ciebie może zabandażuję. Czy ty już zginąłeś?
Nie, bo ja już nie żyję.
EpiPen, co ty? Czekaj, morfina.
Ty mi nic nie rób, bo ja już nie żyję.
Ale morfinę ci zabrałem.
Ale po... Aha. To zbierz wszystko i spadaj stamtąd.
Wreszcie kogoś zajebałem. <laughs> On, on jeszcze chuj krwawi, nie? On jeszcze...
Daj, dobij go, kurwa. Chociaż widziałem, że tam już było padnięte, wiesz? Że on się wyświetlił, że... Am, Angelo Somis.
Ile on miał magazynków moich? Ha, ha, ha. Dzięki. Przydadzą się.
Angelo Comic, jest.
Ty, G P S-a ma. <laughs>
Co ty dupsysz?
O, spierdalam stąd.
Bierz wszystko i spierdalaj.
Spierdalam stąd. O kurwa. Jest słodkie.
Nie wiem, napisałbym mu coś, nie? Jak się pisze?
O kurwa. To jest piękne.
Aha, a nie wziąłeś jeszcze mojego tego, stroju.
No a tak?
No, a, nie, a wziąłeś czy nie? Chyba nie.
No nie, no ale da się go wziąć?
Tak, tam jest taka paczka u mnie, ale ten, no w tym. Tylko, no dobra, nieważne.
No wracam jeszcze, czekaj. Ale ty!
Kurwa, do mnie zaczął strzelać jebany. A ja do niego też strzelałem.
Jak mu wpierdoliłem serię, chłopie.
Ja też do niego strzelałem, ale...
Ale on się pa- on, on mnie nie widział, on się patrzył cały czas w te.
We mnie, nie?
No.
No. Bo do mnie cały czas strzelał. Ja, ja mu, ja nie wiem, czy ja go też trafiłem, ale... Strzelałem do niego też. Masz killa zaliczonego?
Nie. Nie, nie mogę wziąć tego twojego tego.
Jak nie? No to dobra, trudno, spadaj stamtąd.
A.
Masz, masz killa zaliczonego? Murder albo bandit?
Nie, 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 nie.
To nie pierdol, że ja go zabiłem.
Jak ty go zabiłeś, jak...
Bo ja też do niego strzelałem, ja strzelałem prosto po nim.
Ale on jeszcze chodził. Ja go dojebałem.
Ale to musisz mieć murder albo ten, albo kill bandits.
No nie mam. Nie mam.
Niemożliwe.
Nie. Możliwe, ja tego nie mam.
To może, nie wiem, ja go jebłem i on potem się szybko wykrwawił. Nie wiem. Dziwne, że nie masz murder i albo ten.
Dobrze, że magazynki miał, nie? Do tego, do tej mojej broni.
Bandicki. Ale wiesz, jak się facet nabierał tego?
Ale G P S-a ja... <laughs>
Ty, to dla on nas widział.
Ja pierdolę. To jest pro.
Ej, on nas widział cały czas. Bo na G P S-ie widać ludzi.
Lotnisko! Ja pierdolę. Ja do, do, dobiegłem do lotniska chyba.
Ej, zobacz na G P S-ie, czy widać ludzi.
Kurwa, ja stąd spierdalam. Ja tu nie chcę być na razie.
A to jest... Kamenka. O, py, mamy.
Ja pierdolę. To jest świetne.
Kurwa, jak zaczął do mnie walić, to chłopie.
Ale moje magazynki, do mojego tego akurat miał. Lubię go, bo...
To bo miał, dlatego, dlatego tam było mało tego. Wiesz, jak on się musiał wkurwić? Wiesz, ile on to wszystko musiał zbierać? A wiesz, że to mógł być kumpel to, to Willa? Tego, tego. Coś.
E, nie do... Ty!
Czemu padłeś?
Zabili mnie, kurwa.
Zabili cię?
Nie, nie zabili mnie właśnie.
A, coś, a to czemu pisze Dark Vaskilet?
Kurwa, admin mnie zajebał chyba znowu.
Admin?
No. Bo ja tutaj biegłem, biegłem i wyskoczył mi, że please go to...
Kurwa, muszę się wylogować.
Ale kurwa bez sens.
Dobra, wychodzę. Angelo to jest chyba ten admin, nie?
Ja pierdolę. O jaka chujnia.